Ha! Czyli pomimo tego, że właściwie pokazałem wam wszystko na miniaturce, mimo wszystko tu przyszliście? Super, zapraszam w takim razie na haul. Cześć! Witam was moje fany w kolejnym odcinku na moim kanale. No właśnie, haul za 1500 zł mogłoby się wydawać, Klockozaur albo zwariował, albo znów nas troluje, tak? Bo zazwyczaj nowości jednak u mnie aż w takich kwotach nie lecą, moi drodzy, a tu nie. No i właśnie dlatego zakładam, że w ogóle odpaliliście ten film, bo zakładaliście, że to jest no właśnie jakiś trolling z mojej strony lub znowu jakaś akcja typu wydałem 1500 na klocki, okaże się, że to są klocki hamulcowe do samochodu, a tu nie. Moi drodzy, no paczek jest tyle, że wam tu nawet nie pokażę, co dokładnie w nich jest. Widzieliście już poniekąd na miniaturce, ale nie widzieliście, jak je otwieram. A mamy sobie na przykład chociażby pierwszą, taką paczuchę. Mam specjalne przyrządzenie i będziemy teraz się zajmowali otwieraniem poszczególnych paczek, byście widzieli moją reakcję, gdy je w ogóle otwieram, bo oczywiście miniatura powstawała, gdy już to wszystko było otwarte. Ja tym nożem muszę trochę uważać, żeby się nie przyciąć. No cóż, na noże budżetu Maciek i Klocki jeszcze mnie nie stać, więc muszę używać takiego, którym zaraz będę kroił. Na pewno nie mięso na obiad, bo jak wiecie, ja mięsa nie jadam, a dokładnie to zwierząt nie jadam, a nie mięsa. A, chodzę tutaj, chodzę tutaj. Jak myślicie, od której paczuszki zacząłem? Od którego zestawiku zacząłem? Wybaczcie, ja to muszę położyć na ziemi, tak by statywu nie trypnąć. Przede wszystkim sklep zrobił mi dzień, ponieważ przysłał mi coś, czego jeszcze nie miałem, a mianowicie zapach, może nie dzieciństwa, ale jednak Lego. Nie miałem tego katalogu, więc super, że go w końcu mam na papierze. A moi drodzy, czy ktoś by się spodziewał po Klockozaurze, i teraz macie potwierdzenie, że to nie trolling, tego zestawu? Co? Ktoś by się spodziewał? Ktoś by się spodziewał tego zestawu? Moi drodzy, perła przeznaczenia, ten karton muszę dać trochę na bok. Perła przeznaczenia. Ja Lego Ninjago mam u siebie rzadko, ale jak widzicie, jak już mam, to konkretnie, moi drodzy. Perła przeznaczenia. Bardzo ciekawy zestaw. Mi się podobała ta z filmu w ogóle Lego, wiecie, mówi Perła, ale ta również jakoś mi przypadła do gustu, a że jej cena nie była zbyt wysoka. A w ogóle widzę, mam tu trzymanie. Ja naprawdę rzadko mam kiedy takie duże sety. No to moi drodzy, wiecie, myślę, że już jutro uda mi się ogarnąć jej recenzję, także bądźcie koniecznie jutro. No mamy to, mamy to. Sam nie wierzę, że kurde taki zestaw mam. Dobra, położę go sobie tutaj póki co. No pięknie się prezentuje. 717,05. Nie no, naprawdę. Jestem mega zadowolony i uważam, że 430 zł, czyli tyle, ile za zapłaciłem. Paczka jest naprawdę ciężka, ona zawiera naprawdę ogromną ilość klocków. To myślę, że warto. Moi drodzy, natomiast pamiętacie, jakiś czas temu mówiłem, że nie, Mario to raczej nie, Mario to raczej nie. No to moi drodzy, Mario. Kurczę, no jako jednak rzetelny Rzetelny! Recenzent stwierdziłem, że no kurczę, chociaż uważam tą serię za nie do końca udaną, samą ideę, już na kartonie widać, że średnio jest to udane, samą ideę uważam za średnio udaną, tak jednak, no kurczę, uważam, że jest to też taka chwila troszkę rewolucyjna, bo jednak LEGO po tych nieudanych eksperymentach na początku lat 2000, kiedy wydawało te Galidory, te dziwaczne rycerze, tych dziwacznych rycerzy, jakby troszkę się przestraszyło i przestraszyło się za bardzo ryzykowania. Tu natomiast zaryzykowało to LEGO i wydaje nam w końcu coś innego niż stricte hipki. To naprawdę w tej dekadzie chyba czegoś takiego nie było, a tu w końcu zaryzykowało, więc co myślę o tej serii? To myślę, ale jest to jednak taka chwila, wiecie, rewolucyjna, więc Super Mario. Również wchodzi Super Mario i pamiętajcie, że Super Mario gram również na moim kanale gamingowym i jest kupa tam śmiechu, więc wpadajcie, bo już miałem 4 podejścia i jeszcze nie przeszedłem tej gry i zapowiada się jeszcze dużo podejść. Oczywiście troszkę powietrza zawsze się też trafi. Również sobie, moi drodzy, na dobiteczkę, no początek dopiero haulu, kupiłem również tego pierniczka. Ciekawa sprawa, powiem wam szczerze, na święta wleci pewnie recenzja jak złoto, był dość tani, więc dlaczego by nie, moi drodzy, dlaczego by nie? A z Mario jeszcze dobrałem, moi drodzy, sobie chociażby taki zestaw z żółtymi gaciami. A dlaczego? Spodobał mi się w ogóle, w sensie to opakowanie mi się niesamowicie podoba, gdyż po prostu ono ma chyba dokładnie kształty, nie porównam dzisiaj, bo nie mam, zestawów z lat 90. Tamto opakowanie, ten kartonik od klasycznych zestawów miał chyba dokładnie takie gabaryty i po prostu jak ja zobaczyłem to opakowanko, mówię, nie, to musi być moje. Teraz będzie najciekawsze, ponieważ, moi drodzy, tutaj wyciągam z kartonu i tutaj patrzcie, co to jest. I to jest Razor Chest. Wiem, możecie nic nie widzieć, zupełnie jak w moim moc z Lego. Natomiast powiem wam szczerze, no nie przyszedł mi <laughs> dzisiaj Razor Chest. Przyjdzie mi dopiero poniedziałek, wtorek, według tego, co pisze mi Lego. A że chciałem zrobić haul, żebym mógł wielką perłę otworzyć, no to musicie sobie wyobrazić, że to mam Razor Chesta. Ale będę go miał po weekendzie i serio, jest już zamówiony Razor Chest, 600 zł, moi drodzy. Spójrzcie, jak bardzo lubię Mandalorianina. Nawet na Sokoła Millennium było mi szkoda i zbierałem długo, a na Razor Chest, pach! Tak wydałem. 30 październik, drugi sezon Mandalorianina. A czekajcie, muszę odłożyć paczkę. O! Drugi sezon Mandalorianina, więc no co tu dużo gadać. Co tu dużo gadać, moi drodzy, ja się jaram. I Razor Chesta 6 stówek wydałem od tak. No więc jak widzicie, lwia część mojego tutaj, prawda, haulu to są ten i Razor Chest zestawy. I ja muszę teraz tu chwilę uprzątnąć, żeby mi się kolejne zestawiki jeszcze pomieściły na stole, bo to oczywiście nie koniec. Dajcie mi sekundkę.
A, w ogóle bardzo ważne jest to, że tutaj w tym haulu będzie dużo Star Warsów z kilku względów, a w sumie nawet jednego. Ostatnio, jak wiecie, wydałem film pełnometrażowy Chlebo, klockowy film pełnometrażowy Chlebo, który jest trochę jednak w klimacie też Gwiezdnych Wojen i o ile Mando i tak bym kupił tak czy siak, o tyle ten klimat Gwiezdnych Wojen wkręcił mi się przez Chlebo, czyli brata Solo, na tyle, że kupiłem też trochę innych paczek. No ale o tym zaraz. Dobra, jestem, moi drodzy, w sumie tak chyba niepotrzebnie trochę tu to miejsce robiłem, chociaż tutaj ten statek Mando zajmuje tyle miejsca, że no, nie byłoby miejsca na coś innego, natomiast w sumie teraz już nie ma dużo, zostały jeszcze 4 paczuszki do końca i powiem wam szczerze tak, to już będą Gwiezdne Wojny, na pewno, i kupiłem je głównie dlatego, bo to nie są jakieś mega nowe sety, aczkolwiek w miarę nowości też są z tego katalogu. Głównie to jest, moi drodzy, dlatego, że te wszystkie te 4 sety kupiłem za 200 zł, uznałem więc to na tyle fajną cenę, że mówię bez jaj. By dopełnić tutaj pana Mandalorianina, kupiłem sobie Mandalorianin Battle Pack. No właśnie, tak jak mówię, świetnie on moim zdaniem będzie dopełniał Mando, świetnie będzie dopełniał Razor Chesta, więc mówię tych czterech Mando, no po prostu musiałem w tym momencie kupić. Jeżeli chodzi o coś bardziej, no to jest najbardziej archiwalne z tego, co kupiłem, dobra, to jest ten TIE Fighter. Ten TIE Fighter mocno mnie interesował, jak wiecie, gdy on wyszedł. Podoba mi się jakby jego wielkość, bo ja jakby wszystkie statki porównuję do Sokoła Millennium i zwykłe TIE Fightery zdecydowanie są zbyt duże w stosunku do Sokoła. I byłem ciekawy, jak ten model wypadnie z tą wielkością. Oczywiście to jest 4+, o czym tu piszę. Opakowanie dość mocno przyniszczone, no ale już secik ma, ile on będzie miał? Z rok, półtorej, dwa chyba, on wyszedł w 18, prawda? Jeżeli mnie pamięć nie myli, teraz nie widzę. No nieważne, moi drodzy. Natomiast chcę zobaczyć, jak ta skala się prezentuje. Powiedziałem, że go kiedyś kupię, więc go, jak widzicie, w dniu dzisiejszym nabyłem. Dalej, z takich nowości, co jeszcze jest, to na pewno chyba największa, chociaż nie, chyba nie największa, Zorii Bliss. Zorii Bliss w swoim paku. Zorii Bliss, moi drodzy. Zorii Bliss jest postacią w ogóle, ta nowa część, ja się jeżeli nie wypowiadałem, nie chcę się powtarzać. Nie była zła, ale tam no padło trochę złych decyzji i na przykład spodobała mi się postać Zorii. Jestem bardzo ciekaw tej postaci, jestem też trochę smutny, że no Lego to też, aczkolwiek bardziej Disney tej postaci jakoś tak nie rozwija specjalnie. Ja w miarę czytam komiksy i książki i zdecydowanie no mój apetyt nie jest zaspokojony. Więcej jest tutaj domysłów niż po prostu napisanej prawdy. Faktów. Moi drodzy, więc Zorii Bliss mnie interesowało od dawna i zawsze jak wchodziłem w Carrefourku, to ona na mnie patrzyła i mówię, kurczę, bez jaj. I coś, co też mówię, że będę polował, bo wstępnie mi się podoba i słowa dotrzymałem, moi drodzy, to jest, o, może tak będzie lepiej. To jest chatka Obi Łana. Tu jest w ogóle czadowy, bo Obi-Wan to pal licho, ale Tusken jest fajny. Lucek też pal licho, ale Tusken, w ogóle tutaj ta kula, ta leja wyświetlona. Cztery figurki w środku, fajnie. Tak jak mówię, te cztery sety zdobyłem za dwie stówy, więc chyba się opłaca. Opłacało. Po 50 zł za jeden, no to faktycznie, no, poniżej ceny katalogowej. No poza tym małym, poza tym małym. No i moi drodzy, to tyle. A tych secików raczej nie będę otwierał, bo ich recenzji nie przegadam, <laughs> więc te opakowania będę mógł pokazać w miarę na recenzji, tak? Cóż, moi drodzy, ja wam dziękuję za wspólny haul. Widzimy się wkrótce na recenzjach tego wszystkiego. Już jutro poleci perła, o ile zdążę wybudować, ale powinienem zdążyć. A jutro poleci perełka i to nie tylko ta z klocków. Mario na pewno się pojawi w przyszłym tygodniu, nie tylko na tym kanale i na kanale gamingowym, a Star Warsy też gdzieś tam po kolei, aczkolwiek niespiesznie będę recenzował. Swoją drogą idzie do mnie bardzo duży miks w ogóle ze Star Warsu. Tam prawie 30 zestawów chyba będzie, więc spodziewajcie się na przystani klocków niebawem fajnej dostawy Star Warsów. Dzięki, że byliście dzisiaj ze mną, zostawcie subskrypcję i łapę, by nie przegapić tych filmów w przyszłości. No to też dzwona, żeby nie przegapić. Mam nadzieję, że widzimy się na tych wszystkich recenzjach i nie tylko. Bye!